I oni starają się jak najszybciej wrócić do wioski po to, żeby zapewnić bezpieczeństwo swoim rodzinom i swoim najbliższym. Co mogę Państwu jeszcze powiedzieć? Powiem, że Kenijczycy, wszyscy, wszyscy Kenijczycy marzą o szkole. To jest dla mnie szokujące, że potrafią solidarnie, całymi rodzinami głodować po to, żeby wysłać dziecko do szkoły. Oni będą, nie będą dojadać, a będą wysyłać dzieci do szkoły. Wspomniałem o tej oponie, na której tam leżałem. Kiedyś leżę na takiej oponie, dzieci już wiedziały, że ja za dwa dni wracam do kraju i podchodziły kolejno do mnie te, te dzieci z wioski, wszystkie mnie dobrze znają, nachyli, nachylały mi się do ucha i wszystkie dziewczynki po kolei mówiły tak: Robert, jak następnym razem przyjedziesz do Kenii, to przywieź mi lalkę i książkę. A wszyscy chłopcy przychodzili i mówili: Robert, następnym razem jak przyjdziesz do Kenii, to przywieź mi piłkę i książkę. Jak przyszło któreś dziecko z kolei, tam dziesiąte dziecko z kolei, to ja byłem zszokowany. Każde dziecko bez względu na wiek, każde dziecko prosiło mnie o książkę. I jak myśmy pytali, e, jakie są wasze marzenia? Najpierw musieliśmy wytłumaczyć w ogóle, co to jest marzenie, bo oni nie potrafili zrozumieć, co to jest marzenie. Poza tym, że chcieliby, chciałyby być pełny żołądek codziennie, chciały zjeść codziennie, to po chwili zastanowienia każde dziecko mówiło, ja bym się chciał uczyć, czy ja bym się chciała uczyć. To jest niesamowite, że i dzieci, i rodzice wszyscy marzą o szkole. Wszyscy marzą o szkole. To jest, to jest naprawdę niesamowite. My jesteśmy w ścisłym kontakcie z taką szkołą podstawową, która jest w naszej wiosce, nazywa się Galu Primary School, to jest szkoła podstawowa. I staramy się im tam jakoś pomagać, wspierać ich na różny sposób, na różne sposoby. Na przykład kupujemy im krzesełka, bo do tej pory wszystkie zajęcia, na przykład proszę sobie wyobrazić, że w przedszkolu, na terenie tej szkoły jest setka małych dzieci, sto dzieci i tam są dwie panie i ogarniają te panie te wszystkie dzieci i prowadzą zajęcia nie tylko opiekuńcze, ale prowadzą też zajęcia dydaktyczne, potrafią uczyć te dzieci. Dzieci do przedszkola w Kenii idą w wieku czterech lat. Bardzo szybko idą te dzieci. I od samego początku nauczyciele starają się uczyć dzieci też angielskiego. I to jest też ciekawa sprawa, że idzie się przez busz, spotyka się małe dziecko, takie cztero, pięcio, siedmio, dziesięcioletnie. To, że dziesięcioletnie mówi po angielsku, to może nie dziwi, ale że potrafi cztero czy pięcioletnie dziecko odpowiedzieć po angielsku, no to już jest szokujące, bo to nie jest ich język. A u nas proszę, proszę spróbować porozmawiać z przypadkowo spotkanym dzieckiem na ulicy po angielsku. No prawdopodobnie nie, nie odpowie.
Chłopczyk się zaplątał razem.